Dzień dobry Państwu, kochani moi. Robię kolację, buraczki, zupkę. Teraz jeszcze dla innego człowieka. Muszę wlać.
La, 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 la. No, widzowie chcą ogółem uśmiechu na twarzy, a nie płakać.
Uśmiechu.
Ja nie płaczę.
Dobra.
A.
Niech się grzeje.
Się od razu trzeba przyprawić trochę. O. Żeby było smaczniejsze. O.
A pan Krzysztof nie podgrzewa?
Ja nie.
O tak trzeba teraz.
Ja robię inaczej.
O, jakie dobre.
Idziemy do pana Krzysztofa. I na zimno? Na zimno?
Co?
Na zimno?
Na zimno. Ja jestem chłop ze wsi. Ja chłodu się nie boję.
No dzień dobry. Dzisiaj Wigilia, więc jako uzupełnienie tego wspaniałego Bożego Dnia przedstawiam Wam choroszczańsko-warmiański odpowiednik wigilijnego barszczu. Nie będzie uszek, co prawda, ale będzie smalec. No właśnie, ja nie mam pewności, czego użył Krzysztof, czy był to pełnoprawny smalec, czy jakaś konserwa z dużą ilością smalcu, ale właśnie głównie wrzucił smalec do tej zupy, więc ja też postaram się użyć czegoś w podobie, ale nie stricte smalcu takiego do tuszenia ze świniakiem majestatycznym, knurem na opakowaniu, ale jakiegoś przeznaczonego do natychmiastowej konsumpcji z chlebkiem bożym. Jeśli chcemy skonsumować zupę buraczkową, należy się zaopatrzyć w buraki starte lub samemu to zrobić, ziemniaki, cebula, czosnek, seler lub por, śmietanka 18%, Wegeta i opcjonalnie przyprawa do mięsa. Krótka lista łatwo dostępnych, tanich składników i sama zupka jest ogółem bardzo prosta. Tradycyjnie gotuję zupę bez mięsa, przez co jest jeszcze prostsza, <laughs> no bo po co, skoro bardzo przetworzona świnia na końcu zrobi swoje. Dżem wieprzowy można by rzec. Tak więc pokrojoną byle jak cebulę z czosnkiem tuszymy chwilę na oleju, na przykład no rzepakowym. Dodajemy ziemniaki pokrojone w kostkę, dobrze przyprawiamy i zalewamy wrzątkiem. Do tego buraczki i niech się tuszy pod przykryciem chwilę, aż ziemniaki zmiękną i całość się zaprzyjaźni. Ja musiałem wagetą doprawić, bo za mało soli. Śmietanka nada delikatności, kremowości zupie i ją rozjaśni, nadając barwę taką, no bliską różu, a nie głębokiej czerwieni czy purpury. Właśnie taką zupkę jasną konsumowali szkolni tuszyciele. Ogółem musicie dowiedzieć. Na pewno wiele osób to wie, ale ci, co nie wiedzą, to się dowiedzą, że nieładnie to tak dodawać śmietanę do zupy samą od razu i wymieszać. W zależności od zawartości tłuszczu w śmietanie, co prawda, ale i tak to bardziej niż pewne, że śmietana się po prostu zetnie i nie wymiesza z zupą, a będzie w niej pływać apetycznie. Więc należy śmietanę zahartować, dodając do niej kilka łyżek gorącej zupy. Zimna śmietana wymieszana z odrobiną zupy nabierze innej konsystencji i temperatury, przez co to nie będzie w szoku, że tak powiem, po styczności z zupą i chętnie się z nią zaprzyjaźni. Tak to właśnie jest. Choroszczy dodaje fakt, że zupa szefa Konona była zimna. Znaczy to, czy była zimna, taka z lodówki, bądź werandy, to tego nie wiemy, ale na pewno nie była gorąca, ani nawet ciepła, bo jej nie podgrzewał. Wydaje mi się, że chciał to zrobić, ale dał podgrzać Wojtusiowi pierwszemu i nie chciało mu się czekać, aż jego zupka się podgrzeje, bo bęben wołał o doładowanie, a Warmianin chłodu się nie boi się. Również jego bęben wyczuwa, że w posiłku, który zamierza skonsumować, znajduje się za mało kilokalorii, więc bęben nie będzie usatysfakcjonowany, no to natychmiastowo wysyła impuls do mózgu, aby dodać coś wysokokalorycznego, coś, co akurat ma pod ręką. I tak oto mamy zupę buraczkową o smaku smalcu. To zjawisko nazywa się połączenie bęben-mózg.
O, to się tuszy. Dobrze przyprawiłem.
To na pewno będzie wspaniałe.
I co ja mogę na ten temat powiedzieć wam? Życzę pysznej Wigilii, wspaniałych świąt i dziękuję za wypowiedź. Trochę ostygła, ale nie jest zimna. Nie jest też gorąca, czy nawet ciepła, ale smalczyk zdążył się lekko roztopić. Pachnie tak świńsko.
Ziemniaczki jeszcze. Ale ja lepiej zrobię.
Dobra zupka. Ale czuć ten tłuszcz taki, no typowo świński. Dziwne. Nie jest to obrzydliwe czy coś. W sensie, no zależy dla kogo. Jak ktoś nie lubi smalcu, no to pożygałby się po tym. Nie jest to pyszne, ale też nie jest to jakieś takie ohydne, żeby nie dało się tego zjeść. Niemniej jednak jest to po prostu świńskie, chłopskie żarcie, którego nie chce mi się jeść dalej, ale...
Z cebulką?
Nie no, nie jest, nie ma tragedii, o.
Bardzo dobre.
Ta zupka <laughs> sama w sobie nie była zła. Smakuje jak taka bardzo tłusta zupa trochę, gotowana na jakimś wieprzowym mięsie po prostu starym, może tłustym bardzo, nie wiem, no dziwne to jest. Ale czuć smalec z cebulką.
Dobra, starczy już.
Dziękuję.
Może zawody, kto pierwszy zje.
Ja nie śpieszę się. Co ja nagrywałem, że gotuję, coś tam robię?
Ho, ho, very, very Christmas, ho, ho, very, very Christmas and a Happy New Year.
I ogółem wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia i po prostu spędzajcie wspaniałe, miłe święta z rodzinami, ze swoimi kobietami, z dziećmi, rodziną, dziadkiem, mamą, ze wszystkimi po prostu. I ogółem szczęść Boże dla was i żebyście ogółem nie myśleli o mnie źle. Życzę ci wesołej święta. Zbliżają się wesołego dnia tego, cholera jasna. Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty, kim on jest, że tak ludzi potrafi po prostu nie szanować. Do widzenia.